Cześć, z tej strony LaMo.pl i dzisiaj chciałbym wam pokazać moją nową grę, którą sobie zainstalowałem. Nazywa się ona Spider Square, więc zagrajmy w nią. Mam nadzieję, że to będzie dosyć przyjemna gra. No ładuj się dalej. Już sobie w nią trochę popykałem, więc się nie dziwcie, jeżeli zobaczycie całkiem sporą ilość diamentów i wszystkiego, jakiegoś ładnego skina. Nie dziwcie się, bo sobie już nią trochę popykałem, ale pomyślałem, co mi tam, nagram sobie odcinek z tego. Muszę mówić dosyć cicho, bo jest już wieczorna godzina, nocna wręcz. Więc muszę mówić cicho, by lokatorów nie obudzić, w tym moich rodziców. Więc zaczynajmy. Single player. Chodzi o to w tej grze, by nie uderzyć w te kostki. Kupię sobie dodatkowe życie. Co jest? Dlaczego mi jakoś nigdy nie idzie w tym? Sorki za jakość w ogóle filmiku. I strasznie mi świruje screencast. I po prostu inaczej się nie da. O, coś mi idzie.